Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu pionierski zabieg w Mazowieckim Szpitalu Bródnowskim w Warszawie. Kolejne pieniądze w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Wsparcie dla ochotniczych straży pożarnych. Pierwszy taki zabieg na świecie wykonany w Mazowieckim Szpitalu Bródnowskim w Warszawie. Zespół lekarzy podał wprost do mózgu pacjenta gen uruchamiający produkcję białka. Innowacyjna terapia ma pomóc w walce z demencją skroniowo-czołową.
Demencja skroniowo-czołowa sieje ogromne spustoszenie w organizmie. Chory może mieć zaburzenia zachowania i osobowości, może nawet przestać mówić. A osoby nią dotknięte umierają zazwyczaj w ciągu 3 do 10 lat od diagnozy. O chorobie mogliśmy ostatnio usłyszeć w mediach, ponieważ zmaga się z nią amerykański aktor Bruce Willis. Za rozwój choroby odpowiedzialna jest progranulina, a dokładnie brak w organizmie tego konkretnego białka. Zespół lekarzy na czele z profesorem Mirosławem Ząbkiem z Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego jako pierwszy na świecie wykonał zabieg wszczepienia wprost do mózgu genu, który uruchamia produkcję progranuliny, co tym samym może pomóc w walce z chorobą.
Wszelkie podstawy są ku temu, żeby sądzić, że może to okazać się przełom w leczeniu. Myślę, że w ogóle terapia genowa może być przełomem w leczeniu wielu chorób. Już zoperowaliśmy wiele różnych innych chorób, też będąc liderami, natomiast ta jest no, rzeczywiście nie tylko pionierska, ale budzi wielką, wielką nadzieję.
Nadzieje są ogromne, bo do tej pory wobec demencji lekarze byli niemalże bezradni.
Samo podanie jest bardzo skomplikowane, wielogodzinne. Wykorzystuje się aktywność wirusów, takie jak wirus atakuje nas i to wchodzi w komórkę, w aparat chromosomalny. Tak samo i tam z tych wirusów bierze się też fragment ich kwasu nukleinowego, który jest nośnikiem i ten wyprodukowany, załóżmy, gen, który jest substancją czynną i w taki sposób przenosi się to w odpowiednie miejsca do mózgu i one są zainfekowane już tym poprzez ten wirus, a zarazem naszą substancję aktywną i rozpoczynają swoją funkcję.
Szpital Bródnowski został docelowo wybrany jako jedyny ośrodek dla Europy i Azji, w którym pacjenci mogą być poddawani terapii genowej. Natomiast w Stanach Zjednoczonych będzie odbywał się w Ohio. Na ten moment jednak tylko w Warszawie wykonuje się ten innowacyjny zabieg.
My wspieramy od kilku lat, również ze środków europejskich, ten ośrodek bardzo unikalnego leczenia i nowoczesnych technologii leczenia chorób neurologicznych w naszym szpitalu bródnowskim. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie i zamierzamy w dalszym ciągu ze środków europejskich wspierać ten projekt.
W Szpitalu Bródnowskim wykonano już 3 pionierskie zabiegi, a kolejna operacja planowana jest na grudzień.
Kolejne pieniądze trafiły do samorządów w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Pomogą one w realizacji m.in. inwestycji drogowych, remontów szkół czy budowy kanalizacji.
Mazowsze dla równomiernego rozwoju to największy program wsparcia prowadzony przez władze Mazowsza. Jego celem jest zmniejszenie różnic między gminami i powiatami w regionie. W całym województwie trwa podpisywanie umów. W ramach programu udało się m.in. dokończyć budowę przedszkola samorządowego nr 1 przy ulicy Wschodniej w Szydłowcu.
Mam nadzieję, że dzieci już w listopadzie jeszcze w tym roku będą się uczyły w nowym przedszkolu, a cały obiekt, zagospodarowanie, place zabaw, parkingi i ogrodzenie zostanie wykonane do września 2025 roku.
Poza tym inne przedszkola w gminie zostaną doposażone i wyremontowane. Ponad 1,5 miliona złotych zostanie przeznaczone na modernizację i zakup wyposażenia publicznych szkół podstawowych.
Często było takie przekonanie, że inne subregiony województwa zyskują więcej. My dzisiaj w aspekcie w zasadzie wszystkich działań samorządu województwa jesteśmy naprawdę liderem w pozyskiwaniu środków.
Pieniądze powędrują też do Kobyłki pod Warszawą. 4 miliony złotych zarezerwowano na budowę szkoły podstawowej z oddziałami przedszkolnymi.
Szkoła numer 4 to jest w tej chwili największa inwestycja i największa inwestycja od lat, jaką Kobyłka prowadzi. Te środki pomogą nam skupić się właśnie na tej części takiej powstawania instytucji, a nie tylko na tej części budowlanej, no bo ważniejsze jest to, co jest w środku.
Sam powiat wołomiński uzyskał ponad 2,5 miliona złotych na modernizację infrastruktury starostwa powiatowego w Wołominie.
To 19 projektów na kwotę blisko 40 milionów złotych. To bardzo duże wsparcie samorządu województwa mazowieckiego dla ważnych inwestycji w tym regionie.
Region żyrardowski przeznaczy pieniądze na przykład na budowę przedszkola i żłobka, a także na remonty i rozbudowę dróg. W sumie 10 milionów złotych.
To jest dobra wiadomość dla mieszkańców Żyrardowa, szczególnie tych mieszkańców, którzy w okolicy tego odcinka ulicy Kościuszki zamieszkują.
W Warszawie 8 milionów złotych pomoże zrewitalizować zabytkowe budynki przy ulicy Markowskiej, gdzie powstanie Praskie Centrum Restart, a także Warszawskie Laboratorium Innowacji Społecznych Synergia.
Zmieni się nie tylko wygląd zewnętrzny, ale też przede wszystkim my skupiamy się jako Biuro Pomocy i Projektów Społecznych na działaniach społecznych.
Pieniądze z programu trafią także do północno-wschodnich rejonów województwa.
Świetlica ma powstać tutaj w sąsiedniej miejscowości Przeździecko Grzymki. Jej całkowity koszt to jest około 1 000 000 złotych.
Podpisywaliśmy umowę w ramach równomiernego rozwoju.
W ramach tego instrumentu wpływają wnioski różne, naprawdę różne, bo to są i kanalizacje, wodociągi, stacje uzdatniania wody, Oczyszczalnie ścieków, szkoły, przedszkola, żłobki, drogi.
W gminie Mokobody ze wsparciem mazowieckich środków powstanie garaż dla OSP.
Podpisujemy umowę na budowę garażu dla OSP Kisielany.
Wsie w powiecie łosickim zyskają lepsze drogi gminne.
Dofinansowanie do przebudowy dróg gminnych, kwotę 4 miliony złotych. Jest to kwota niezbędna do tego, żeby te drogi były zrobione.
4 miliony pozyskanych ze środków samorządu województwa mazowieckiego będzie przeznaczone na infrastrukturę drogową na terenie naszego miasta i naszej gminy.
Pozyskaną dotację planujemy przeznaczyć na remont drogi w miejscowości gminnej w Olszance i zamierzamy wyremontować nawierzchnię asfaltową, jak również zamierzamy wybudować chodniki.
Drogi zostaną wyremontowane w ramach programu również w powiecie płockim.
Kolejny raz samorząd województwa mazowieckiego, pan marszałek pomaga samorządom gminnym przy realizacji ważnych projektów w infrastrukturę, szczególnie taką drogową.
Jednym z ważnych elementów tych umów są też wsparcie dla budowy dróg lokalnych. Niestety nie można ich wspierać ze środków Unii Europejskiej. W związku z tym samorządy zwracają się do nas o wsparcie i pomagamy w budowie czasami takich kluczowych odcinków dróg.
Na realizację 242 projektów w latach 2024-2026 radni województwa przeznaczyli w sumie ponad pół miliarda złotych.
Kolejne dofinansowanie, a także samochody oraz profesjonalny sprzęt dla strażaków ochotników. W jakie rejony trafiły tym razem?
Ostatnie tygodnie i coraz częstsze anomalie pogodowe pokazały, jak nieoceniona jest praca strażaków ochotników, którzy walczą nie tylko z pożarami czy przy wypadkach drogowych, ale są także ogromnym wsparciem podczas powodzi i usuwania jej skutków.
Konsekwentnie od wielu, wielu lat wspieramy Ochotnicze Straże Pożarne. Chyba najbardziej w tym momencie, kiedy mamy do czynienia z powodzią też na południu Polski, to jest widoczne, że trzeba dbać o bezpieczeństwo, trzeba dbać o doposażenie strażaków, bo nie wiadomo, w którym momencie tak naprawdę ich reakcja, ich działanie będzie potrzebne.
W ramach podpisywanych w całym województwie umów wsparcie finansowe na zakup sprzętu otrzymało w ostatnich tygodniach 14 jednostek OSP w gminach Sienno i Wierzbica, a profesjonalny sprzęt trafił do 3 jednostek OSP z gminy Jastrzębia.
Inwestycja w straże pożarne to inwestycja w bezpieczeństwo mieszkańców. Pieniążki, które w tym momencie zostały pozyskane z samorządu województwa mazowieckiego, przeznaczamy na zakup sprzętu technicznego, czyli piły motorowe do cięcia powalonych drzew, sprzęt techniczny w postaci latarek, w postaci aparatów oddechowych, ale i również osobiste wyposażenie strażaka.
Druhowie będą mogli zakupić m.in. hełmy, buty i ubrania specjalistyczne. Środki ochrony indywidualnej znacznie poprawią komfort i bezpieczeństwo pracy naszych druhów. Nasi druhowie służą pomocą zarówno mieszkańcom, jak i osobom potrzebującym.
Do druhów z OSP w Bielsku i OSP Zaręby Bolendy trafiły natomiast nowe wozy strażackie.
Będzie to auto pierwszowyjazdowe w naszej jednostce. Służyć będzie do wszystkich zadań związanych z pożarnictwem i z działaniami technicznymi, usuwaniem skutków powodzi, skutkiem nawałnic.
Mam nadzieję, że ten samochód pozwoli na to, żeby bezpieczniej tutaj żyć.
Trzeci nowy samochód właśnie z Urzędu Marszałkowskiego otrzymaliśmy środki dofinansowania.
W tym roku w ramach FEM-u zostało dofinansowanych 257 samochodów strażackich i tutaj kwoty opiewały od 1,5 miliona do 2 milionów 100.
Oprócz środków unijnych wsparcie dla jednostek OSP w wysokości prawie 19 milionów złotych w ramach tegorocznej edycji programu Mazowsze dla Straży Pożarnej trafiło do 254 gmin.
14 października obchodziliśmy Dzień Nauczyciela. Dla wielu to nie tylko zawód, ale prawdziwa misja. Podczas uroczystości w Zespole Szkół Drzewnych i Leśnych w Garbatce Letnisku marszałek województwa mazowieckiego nagrodził dyrektorów i nauczycieli spośród 35 szkół i placówek prowadzonych przez samorząd Mazowsza.
Podkreślamy ważność edukacji, doceniamy też wielkie zaangażowanie i wielkie też poświęcenie w realizacji ważnej misji rozwoju młodych pokoleń. Naprawdę chcemy cieszyć się tak wspaniałą też kadrą pedagogiczną i myślę, że tutaj wszyscy jesteśmy zgodni w tym, że edukacja jest najważniejsza, jeśli chodzi o przyszłe pokolenia.
Za dobrą pracę samorząd województwa mazowieckiego przyznał wyróżnienia. Nauczyciele i dyrektorzy szkół otrzymali nagrody finansowe, a dyrektorów szkoły w Garbatce Letnisku dodatkowo odznaczono medalami Promazowia.
Nie spodziewaliśmy się tego. Bardzo miła niespodzianka. Nie zawiedziemy, będziemy nadal pracować na takim poziomie jak do tej pory. Ten medal jest wyrazem zaufania.
Rozwój szkół nie byłby możliwy, gdyby nie wsparcie finansowe.
Wszystkie nasze, zarówno nasze obiekty edukacyjne, szkoły specjalne, jak również wsparcie dla samorządów poprzez zakup choćby autobusów do szkół, czy doposażenie sal dydaktycznych w nowoczesny sprzęt, tablice multimedialne czy komputery, to jest oczywisty fakt, to miało miejsce i myślę, że w dalszym ciągu będziemy utrzymywać tego typu wsparcie.
Przykładem takich działań jest chociażby autobus, który trafił do publicznej szkoły podstawowej w Ludwikowie w gminie Jedlińsk.
Dla naszej społeczności to przede wszystkim bezpieczeństwo.
Jesteśmy zadowoleni, że od tego roku szkolnego, czyli od 1 września, korzystamy z nowego autobusu szkolnego. Dzieci w czasie dowozów i odwozów ze szkoły czują się bezpiecznie.
Nowy pojazd zapewni dzieciom nie tylko drogę do i ze szkoły, ale również dojazd na zajęcia pozalekcyjne, zawody czy basen. Rodzice nie będą musieli płacić za bilety.
To już jest nasz czwarty autobus szkolny na terenie naszej gminy. W tym akurat przypadku pozyskaliśmy środki z Urzędu Marszałkowskiego.
Samorząd województwa w ramach realizowanej polityki oświatowej dba zarówno o kultywowanie tradycji w regionie, jak i patrzy w przyszłość. Stąd dbałość o rozwój unikatowych zawodów, czego przykładem jest nowa siedziba szkoły drzewnej w Garbatce Letnisku. W odpowiedzi na potrzeby rynku uruchamiane są także nowe, ale tradycyjne kierunki kształcenia oraz doposażane pracownie praktycznej nauki zawodu. Planowane są także nowe projekty, np. dotyczące innowacyjnego kształcenia zawodowego czy podniesienia jakości nauczania w szkołach. Uczniowie, szczególnie uzdolnieni, mogą liczyć na nagrodę marszałka czy stypendia.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.